Kobiety biznesu. Twórcza technika nanoszenia wzorów. Kobiety w większym stopniu zarządzają w sposób partycypacyjny. Bardziej tworzą przestrzeń i angażują innych ludzi do dawania swojego zaangażowania i przejmowania odpowiedzialności. Samo hasło styl kobiecy w zarządzaniu stało się na tyle uniwersalne, że nawet są mężczyźni, którzy zarządzają w stylu kobiecym, jak też kobiety, które zarządzają w stylu męskim.
Czym jest kobiecy biznes? Przede wszystkim to biznes kolorowy. To jest biznes taki, który pokazuje, że wiem, co mogę zrobić, wiem, co jestem warta i wiem, jak mogę ubogacić świat. I takim przykładem może być firma Aga Brwi.
Zajmuję się sitodrukiem i mam swoją działalność od 2 lat, a nazwa wzięła się stąd, że po prostu wiele osób mówiło na mnie Aga Brwi, albo Aga z brwiami, albo brewka, albo coś w tym stylu i po prostu zakładając firmę stwierdziłam, że nie ma sensu wymyślać nowej nazwy, tylko trzeba bazować na tym, co już jest i na tym, że jest to rozpoznawalne w jakiś sposób. Na pewnym roku studiów, chyba wydaje mi się koło trzeciego roku, ja po prostu stwierdziłam, że to jest to. To jest dokładnie to, co ja chcę robić. I wróciłam do Warszawy po studiach i po prostu dalej nie wyobrażam sobie, że mogę robić coś innego i po prostu zaczęłam to robić. Sitodruk to jest technika druku, która pozwala nam wydrukować wzory na właściwie każdym podłożu, bo możemy drukować na podłożach, które są chłonne, tak jak papier albo tkanina. Drukuję, uwaga! A możemy też drukować na podłożach, które są plastikowe, szklane, są metalowe. To jest tylko kwestia doboru farby. I jakby podstawowymi narzędziami do sitodruku to jest siatka i rakla oraz farba.
Taka działalność nie musi być działalnością główną. Można to robić jako rzecz dodatkową, jeśli mamy jeszcze inny zawód. Natomiast ważne, żebyśmy nie rezygnowały z naszych marzeń, żeby nie zniechęcać się takimi trudnościami jak sprawy formalne, jak niemożność założenia firmy, czy sprzedawania po prostu swoich wyrobów, tylko poszukać odpowiednich kontaktów, które umożliwią nam to, żebyśmy mogły realizować nasze pragnienia i nasze marzenia.
Zajmuję się prowadzeniem warsztatów, takich indywidualnych u mnie w pracowni, gdzie przychodzą ludzie i mogą zrealizować swoje własne projekty pod moim okiem. Tak jak ostatnio robiłam to w przedszkolu ze 140 przedszkolakami, drukowałam koszulki z ich wizerunkami na koniec jakby roku tego przedszkolnego, ale są to też jakieś takie warsztaty na mniejszą ilość osób, gdzie wtedy ludzie mogą jakby bardziej pogłębić tą swoją wiedzę.
To, co jest ważne w takim prowadzeniu biznesu, to świadomość tego, jakie się ma kompetencje.
Ja wykorzystuję też sitodruk do produkcji odzieży. Robię takie bardzo pojedyncze modele, gdzie właśnie jakby druk jest tą najważniejszą rzeczą, która wzbogaca całą odzież, ale projektuję też całe ubranie i jakby ten produkt od początku do końca jest przeze mnie wymyślony. Staram się też robić takie rzeczy, które są tylko dla mnie stricte niesprzedażowe, czyli tkaniny wielkoformatowe zaraz po studiach zaczęłam robić, a ostatnio spróbowałam drukować na drewnie, co okazało się bardzo fajnym efektem. Staram też się od czasu do czasu robić wystawy, żeby mieć takie poczucie, że nie wszystko jest tylko produktem albo usługą, którą sprzedaję, tylko jest jakaś taka strefa, powiedzmy, gdzie nie muszę myśleć o kliencie jako wymagającym człowieku, który czegoś potrzebuje konkretnego, tylko że tam ja mam swoją wolność do eksperymentu.
W kobiecym podejściu do biznesu ważniejsze są relacje niż czysto zadaniowe podejście do projektu. Kobiety raczej planują długoterminowo, wybierają bezpieczne strategie.
Mamy współpracę z Akademią Leona Koźmińskiego, która to współpraca zaowocowała lepszym urynkowieniem firmy.
Udało mi się otrzymać dotację w projekcie, który był realizowany przez Leona Koźmińskiego i był skierowany do osób, które działają w obszarach kreatywnych, które są wymienione tam w tym projekcie, który był skierowany na to, żebyśmy poza jakby dofinansowaniem otrzymali także takie wsparcie merytoryczne, którego brakuje, myślę, osobom działającym w kreatywnych i artystycznych biznesach.
W przypadku takich małych firm uzyskujemy również pewnego rodzaju uznanie społeczne, że to, co robimy, nie jest tylko naszą fanaberią, nie jest tylko naszym hobby, ale też potrafi wzbogacić to, co jest na zewnątrz.
Praca jakby na własny rachunek daje mi bardzo dużo satysfakcji. Jakby ja czuję, że tym zarządzam, zawsze mogę iść w innym kierunku. To jest też taki rodzaj chyba sprawdzenia też siebie samej, że ja mogę, potrafię, że mam kompetencje, zdolności ku temu i to jest takie satysfakcjonujące po prostu w pełnym zakresie.
Traktowanie firmy w sposób komercyjny jest jak najbardziej wskazane i wysokie wycenianie swojej wartości i tego, co potrafimy zrobić, a jednocześnie robienie to w sposób radosny i twórczy.